Yo, yo, yo! Witajcie kochani na, bardzo serdecznie na moim kanale. Witam wszystkie filemonki i filmoznawców oraz wszystkich tych, którzy dziś goszczą na kanale Super Mario Props. Dziękuję, że wpadliście. Bez Was ten kanał by był jak film bez zakończenia. W dzisiejszym odcinku e, skupimy się na upływającym czasie. Tak, na zagadnieniu czasu. Gotowi? Kamera, akcja. Czas to coś, co wydaje się tak oczywistego, a jednocześnie wciąż pozostaje jedną z największych zagadek egzystencji. W dzisiejszym e, odcinku zanurzymy się w jego tajemniczy świat. E, poznamy e, i porozmawiamy o tym, czym właściwie jest czas, kto go wymyślił i jaką rolę odgrywa w naszym życiu. Zastanowimy się, dlaczego często go nie doceniamy i tak bezwładnie go marnujemy. Ale to nie wszystko. Ja jako rekwizytor nie mogę pominąć fascynujących przedmiotów, które odliczają czas. Zegarków, budzików, klepsydr, a nawet bardziej nietypowych wynalazków. Opowiem Wam o różnych metodach mierzenia czasu, o tych e, naprawdę bardzo starych, które zrodziły się wieki temu, po te współczesne, które są z nami aż do dziś. Gotowi na podróż w przeszłość, teraźniejszość i przyszłość? Zaczynamy. Czas, czas, czas. Czym zatem jest czas? Czas to sposób, w jaki postrzegamy zmiany i porządek rzeczy, które nas otaczają. Dzieli nasze życie na przed i po. Nie ma on fizycznej formy, ale występuje on wszędzie. W ruchu planet, w tykaniu zegara, w naszej codzienności. Jest naszym wyznacznikiem. Czy zastanawialiście się nad tym, kto tak naprawdę wymyślił czas? Odpowiedź jest prosta. Nikt go nie wymyślił. Czas po prostu istnieje i jest z nami od zawsze. Ludzie natomiast wymyślili sposoby, jak go mierzyć. Pierwsze cywilizacje, takie jak Babilończycy czy Egipcjanie, stworzyli kalendarze i zegary słoneczne, żeby ogarnąć swój rytm dnia, sezonów i życia. To była ich praktyczna potrzeba, która została z nami aż do dzisiaj. Zatem jaką rolę odgrywa czas w naszym życiu? Czas to jeden z największych zasobów, jakie posiadamy, choć często o tym zapominamy. Czas to lata, miesiące, tygodnie, dni, godziny, minuty, sekundy, inaczej mówiąc terminy. Te ostatnie mogą w nas budować poczucie presji. Czas ciągle płynie i nie da się go zatrzymać i żyć dalej. Każdy z nas ma swoją historię życia, która kiedyś, prędzej czy później dobiegnie do końca. Jak mawia mu jeden z moich bliskich znajomych, po prostu zejdziemy z tej niebieskiej kulki i będzie to koniec. Czas to coś uniwersalnego, ale sposób, w jaki go postrzegamy, zależy od kultury, w której żyjemy.
W jednych miejscach jest jak precyzyjny zegar, w innych zaś jak spokojna rzeka, która płynie bez pośpiechu. W Japonii czas jest traktowany z ogromnym szacunkiem. Punktualność to wręcz tam świętość. Pociągi odjeżdżają co do sekundy, a spóźnienie osobowe może być postrzegane jako brak szacunku dla innych. Z kraju kwitnącej wiśni przenieśmy się na południe Starego Kontynentu. Do takich miejsc jak Hiszpania, Włochy czy Grecja. Tam czas ma zupełnie inną dynamikę. Jest bardziej elastyczny. Ludzie żyją chwilą, celebrując momenty, zamiast martwić się o zegarek. Czas jest bardziej ludzkim doświadczeniem niż matematycznym wyliczeniem. Natomiast w wielu kulturach afrykańskich czas nie jest liczony w minutach, ale w wydarzeniach. Coś dzieje się wtedy, kiedy ma się wydarzyć, a nie wtedy, gdy wskazują na to wskazówki zegara. Ludzie bardziej skupiają się na relacjach i społecznych interakcjach niż na harmonogramach i czasie. To podejście może być dla nas ludzi Zachodu trudne do zrozumienia, ale ma w sobie głębszy sens. Czas nie kontroluje ludzi, ale to ludzie kontrolują czas. Tak pokrótce przedstawia się historia odmierzonego czasu. Wróćmy jednak do zagadnienia pracy w filmie i czasu. Z perspektywy filmowca praca na planie filmowym to prawdziwa mieszanka magii i cierpliwości. Z jednej strony wiesz, że tworzysz coś, co może zachwycić miliony ludzi, a z drugiej strony wymaga to od nas mega przygotowań i czasu. Czekanie jest wpisane w D N A filmowców. Czekasz, aż światło zostanie idealnie ustawione. Czekasz, aż kostiumy zostaną poprawione. Czekasz, aż w końcu scenografia zostanie ustawiona, by wszystko idealnie ze sobą współgrało. To trochę tak jak układanie puzli, gdzie każdy element musi pasować do siebie perfekcyjnie, choć niektórzy twórcy z tym mocno przesadzają. Oczywiście rozumiem, że w filmie jak w życiu najpiękniejsze rzeczy powstają wtedy, gdy się zaangażujemy, będziemy konsekwentni i zdeterminowani. Pewnie oglądając film na dużym ekranie bądź serial na jednej ze swoich ulubionych platform, nie zwróciłeś uwagi, jak czas buduje narrację. Choć w pierwszych odczuciach nie przykładamy uwagi do rekwizytów, to w rzeczywistości często one stają się kluczowymi elementami fabuły, które budują klimat i wpływają na emocje widza. Weźmy na przykład stopery lub sekundniki, które w filmach akcji Odgrywają ogromną, kluczową rolę. Odliczają czas do wybuchu bomby bądź innego niebezpiecznego zdarzenia, trzymając widza w napięciu. Każda upływająca sekunda przyczynia się do odczuwalnego wzrostu adrenaliny. A co powiecie na temat zegarków szpiegowskich? Hmm, to już klasyka filmu. Wszyscy superbohaterowie mają mega wypasione zegarki. A w historiach, zwłaszcza opowiadających o przygodach Jamesa Bonda, agenta zero zero siedem, zegarek to coś więcej niż przyrząd do odmierzania czasu. To urządzenie, które strzela, detonuje ładunki i wykonuje całą masę rozmaitych zadań. Natomiast w komediach, zwłaszcza tych romantycznych, współczesne zegarki to małe dzieła sztuki. Często są ofiarowywane jako prezent lub subtelnie zdobią kobiece nadgarstki, podkreślając styl oraz, oraz klasę bohaterki, a ponadto odliczają czas do następnej randki. Zegarek również może być symbolem pamięci, jako swoista pamiątka po kimś bliskim, tworząc narrację wspomnień. Uff, a co powiecie na momenty, kiedy zegarek staje się nośnikiem emocji, czymś więcej niż tylko przedmiotem? Staje się tak zwaną ekranową metaforą. W kinematografii czas często staje się bohaterem samym w sobie. Tykanie zegara w tle buduje napięcie, a zatrzymany czas symbolizuje zaś momenty naszej wieczności, takie jak miłość, wspomnienia, marzenia, a nawet śmierć. W życiu, jak i w filmie, czas to niewidzialny towarzysz, który jest z nami od chwili narodzin aż do po ostatnie nasze dni. Z jednej strony wydawać się może, że mamy go mnóstwo, a jednak tak naprawdę jest go z nami niewiele. Jego prawdziwa wartość nie leży w liczbach czy też we wskazówkach. To od nas tak naprawdę zależy, czym wypełnimy nasze chwile i jak przeżyjemy nasze życie. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za kolejne spotkanie, za wspólnie spędzony czas. Wierzę, że w tym odcinku odnajdziecie coś dla siebie, coś, co przypadnie Wam do gustu i pozwoli polecić go znajomym. Niech nasze zasięgi się powiększają. W komentarzach dajcie znać, jak Wam się podobało i oczywiście kliknijcie w dzwoneczek. Zasubskrybujcie mój kanał, by nie przegapić kolejnego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Super Mario Props.